Nasze drogi były dosyć mocno zaśnieżone. Najszybciej zareagowała tutaj zarządcy dróg krajowych i wojewódzkich. Jeżeli chodzi o drogi lokalne, to z opóźnieniem, no też z uwagi też na ilość tej sieci tych dróg, że tych kilometrów dróg gminnych i powiatowych mamy du- dużo, dużo więcej jak dróg wojewódzkich i drogi krajowej. Jeżeli chodzi o zdarzenia, nawet przebiegało to w miarę spokojnie, zdarzały się tam e, jakieś kolizje, ale to przeważnie były stłuczki bez poważniejszych konsekwencji. Również bezpiecznie obyło się w przypadku ruchu pieszych.
Oprócz tego, że musimy dostosować prędkość do warunków panujących, a te nie były łatwe, to musimy też pamiętać, wyjeżdżając, o tym, żeby auto było odpowiednio przygotowane do drogi. Jak jest śnieg, to niestety trzeba je odśnieżyć.
Tak, również jest to jeden z bardzo ważnych aspektów tutaj naszego ruchu i poruszania się naszymi pojazdami, bo pamiętajmy, że przepisy prawa o ruchu drogowym, z tym w szczególności artykuł sześćdziesiąt sześć ustawy Prawo o ruchu drogowym, ustęp jeden, tam jest punkt jeden i pięć, mówią, że przed wyruszeniem pojazdem należy zapewnić, żeby ten pojazd był odpowiednio wyposażony, żeby wszystko w tym pojeździe było sprawne, żeby był odpowiednio zadbany, czyli i do tego również należy zadbanie o to, żeby ten pojazd nie był zaśnieżony, żeby były odśnieżone szyby, żeby było, cały pojazd był widoczny, żeby były widoczne światła, wszystkie tablice i urządzenia, które są w tym pojeździe, muszą być sprawne i działać. W szczególności trzeba wziąć pod uwagę, że taki zaśnieżony pojazd powoduje to, że on jest niewidoczny i stwarza realne zagrożenie nie tylko dla samego kierującego tym pojazdem, ale też dla innych użytkowników. I tutaj musimy wziąć pod uwagę, że oprócz tego, że pojazd nie może zagrażać bezpieczeństwu innych uczestników ruchu, nie może też zakłócać porządku na drogach, ale też żeby nie narażało nikogo na szkodę żadną. I tutaj jest to usankcjonowane też przepisami, gdzie gdy policjant zobaczy taki pojazd, może zastosować karę w postaci mandatu karnego i to jest do wysokości aż trzech tysięcy złotych. A oprócz tego dodatkowo może zostać taki kierujący ukarany za to, że ma zaśnieżone szyby, w tym szybę czołową przednią, gdyż zmniejsza tutaj pole widzenia tego kierowcy i to stwarza też zagrożenie bezpieczeństwa. Również jeżeli są oblodzone, zaśnieżone tablice rejestracyjne, światła, i też jest to usankcjonowane tym, że w przypadku, gdy mamy tak zasłonięte tablice rejestracyjne, jest to usankcjonowane grzywną w postaci mandatu karnego pięciuset złotych i aż ośmiu ośmioma punktami karnymi. Również jeżeli mamy zasłonięte tablice rejestracyjne poprzez lód lub zabłocenie lub zaśnieżenie, gdzie są niewidoczne, to już jest trzysta złotych kary w postaci mandatu karnego i również osiem punktów karnych. A na przykład jeżeli są inne tablice lub urządzenia w tym pojeździe też zasłonięte przez oblodzenie lub przez zaśnieżenie lub zabłocenie i są niewidoczne, to już jest sto złotych mandat karny i również osiem punktów karnych. Czyli tutaj ustawodawca doprecyzował, że jednak jest to bardzo ważne dla bezpieczeństwa i porządku na drodze.